Znów patrzy bas, stopa werbel i gras. Już nadszedł czas, by rozjebać to kolejny raz. Tu banger masz moc taka, że o kurwa, tu raczej nie ma przekazu, to ma głową buja. Wiesz, rap u nas masz kurwa 5 na dobę, około 400 dni w roku, 8 dni po wszystkie tygodnie. Po 61 sekund na minutę, uderzenie basu jak zderzenie twojej twarzy z butem. Wszystkim na skutek, wiesz, że będzie ostry kąt. To gówno jest tak ciężkie jak 200 ton. Wchodzi ziom, mówi, że nie daje rady, ja już dzwonię po karetkę najwidoczniej. Przesadził, myślał, że można się bawić, kolej, wszystko jest dla ludzi. Dla mnie rap jest powietrze, chyba nigdy się nie znudzi. Tu nie masz coś łudzi, że kurwa przestany rap jest dla mnie narkotykiem, a ja jestem narkomanem. To wchodzi mi na banie, robi ostre mózgu pranie, ale co na to poradzę, że pisanie mi pisane. Jeśli jutro znowu wstanę, włączę bić i nie spalę, mówię wam poważnie. To uczucie jak buchanie, rea wielkim ciężarem, gdy poczuwam się pudzianem. Dawaj dowolne piciwo, a pierdolę na klatę. Znalazłem swoją pasję, nie ma nic piękniejszego jak na kurwie słowami do bitu kradzionego.
Do końca świata i drugiego końca dłużej rap napierdala w nas, doma, komórach i furze. Rozpierdol róże na dole i na górze, oto po bitach podróże. Siejemy burze. Do końca świata i drugiego końca dłużej rap napierdala w nas, doma, komórach i furze. Rozpierdol róże na dole i na górze, oto po bitach podróże. Siejemy burze. Zajebanych bita wita nasza pierwsza płyta, ta liryka co pomyka po nośnikach MP3. Nasza klika na głośnikach ta rozpala, że aż dym się unosi, co przenosi w inny świat już od lat. To ten rap, który mam, od narodzin w DNA, co jak hań dla nas działa, ta muzyka będzie grała w mojej duszy, bo mi dała dużo siły do działania, co pozwala mi z pisałem tworzyć kurwa te nagrania. Do słuchania dla myziomków, co wierzyli od początku w nasze siły. My robimy co lubimy, tak dążymy tu do celu, przyjacielu, bo niewielu ma tą szansę. Dawaj długopis i kartkę, a pokażę co potrafię. Kiedy bici w słuchawie zaraźliwy jest jak wirus, wtedy nie włączę bitu, póki nie napiszę rymów. Do tyłu skurwysynu, kiedy ja za mikrofonem bronię słowem jak nabojem wcelowany w twoją stronę, żeby w głowę to odpalić, by rozpalić to jak ogień, który płonie w każdym słowie łatwo palem jak paliwo, a ty toniesz to jak w wodzie, bo ten rap to mój żywioł. Będę płynął pod biciwo, by nawinąć swoją kwestię. To jest kurwa niebezpieczne, bo przynosi tobie klęskę. A ja na dowolnym tempie wejdę pędzę w każdą pętlę, to jest pewne, że na bębnie będę jednym elementem, to patenty, by z dźwiękiem napierdalać jeszcze więcej. Do końca świata i drugiego końca duży rap napierdala w nas, doma, komórach i furze. Rozpierdol róże na dole i na górze, oto po bitach podróże. Siejemy burze. Do końca świata i drugiego końca duży rap napierdala w nas, doma, komórach i furze. Rozpierdol róże na dole i na górze, oto po bitach podróże. Siejemy burze. Do końca świata i drugiego końca duży rap napierdala w nas, doma, komórach i furze. Rozpierdol róże na dole i na górze, oto po bitach podróże. Siejemy burze. Do końca świata i drugiego końca duży rap napierdala w nas, doma, komórach i furze.
Rozpierdol w rurze, na dole i na górze, oto po bitach podróże. Siejemy burzę.